Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku dwie paczki od widzów. Jedna jest, są to dwa pudełka, jeszcze nie wiem, co to do końca jest. E, widzę, że tutaj mamy koła, czyli prawdopodobnie będą to jakieś samochody, a druga paczka za wygranie konkursu od ScoreUp. Zapraszam do odcinka, bo na pewno będzie ciekawie. Zaczynamy od tej mniejszej i ja już wiem, co tutaj się znajduje, ale dla Was będzie to niespodzianka. No i już od razu powiem, jak będę to otwierał. Do wygrania były trzy nagrody, mi udało zgarnąć jedną z nich i zobaczymy, czy tylko będzie ta jedna, czy coś jeszcze dodatkowego. Oj, tutaj chyba widzę, że będzie coś jeszcze dodatkowego, zobaczymy. E, tak, widzę tutaj jakiś list, czy, czy to wszystko? Tak jest, wszystko. E, także mamy coś tutaj więcej, mamy bardzo fajną e, torbę z Lego Store'a, zaraz do niej przejdziemy, ale na początku przejdziemy oczywiście do listu. E, list tutaj prawdopodobnie był robiony w Wordzie, no i już go Wam przeczytam. Cześć Zabudowany, dziękuję za wzięcie udziału e, w rozdawajce gadżetów szkolnych na moim kanale i gratuluję zwycięstwa w pojedynku na ilość łapek pod komentarzem. Dla przypomnienia, gadżetem, który e, dzięki temu zdobyłeś, jest ołówek automatyczny Lego. Mam nadzieję, że Ci się przyda i będzie się nim przyjemnie rysowało wykresy na matematyce. Dodatkowo dorzucam jeszcze małą niespodziankę, jak również zachęcam do dalszego śledzenia kanału, bo niedługo święta, a może i ja się pobawię w Mikołaja. Pozdrawiam, ScoreUp. Mamy tutaj podpis, bardzo fajny list. Ja Twój kanał śledzę, bo jest naprawdę bardzo fajny. Link do niego znajdziecie w opisie. Bardzo fajny kanał, polecam sprawdzić. No i teraz prawdopodobnie już wyświetli Wam się w karcie. No i przejdźmy do tej paczuchy. Jak widzicie, jest jeszcze jakaś niespodzianka, także otwieramy. I dobra, myślę, że możemy od razu sobie całość wyciągnąć. Mamy tutaj takie zawijaski. Czy to jest wszystko z tej paczki? Tak jak widzicie, taka torba z Lego Store'a mi się przyda, a już niedługo mogę zapowiedzieć, że niedługo będzie wyjazd do Lego Store'a, także wyczekujcie, bo postaram się coś takiego zrobić. Dobra, tu widzę, że jest ten ołówek, także zaczniemy sobie od tego. Czy mam tu jakieś nożyczki? Oczywiście, że mam. No i dobra, otwórzmy sobie na szybko tą paczuchę. Ołówek już mamy otwarty, także folia na razie leci na bok. E, no i mamy nasz ołówek. Bardzo fajny, e, pokrótce ja go teraz Wam omówię. Mamy właśnie figurkę taką e, w niebieskim torsie, w białych spodenkach. Jeszcze tutaj białe ma rączki, no i główka taka zwykła, ale oprócz tego, no to najważniejsza rzecz, czyli ołówek na pewno przyda mi się do szkoły. E, Z takich ciekawszych rzeczy to mamy jeszcze tutaj takie otwarte study, możemy sobie coś tutaj przymocować, no i bardzo fajny gadżet szkolny, ale jestem jeszcze ciekawy, co będzie jako niespodzianka i zobaczymy, co to jest. Ołówek na razie sobie odsuniemy, no i E, wszystkie kamery skierujemy na tą niespodziankę. Zobaczmy, ja to szybko sobie otworzę. Już coś widać, no i mamy z tego co widzę e, figurkę. Jeszcze tutaj, o, już się dostałem. E, na razie folię sobie odrzucimy e, i mamy bardzo fajną figurkę. Zaraz sobie zobaczymy, kto to dokładnie jest i sobie ją zmontujemy. Mamy już otwarte i zobaczmy, złóżmy sobie figurkę. Z tego co widzę, to bardzo fajna. I mamy takiego szkieleta, e, takiego meksykańskiego szkieleta, czyli ma saksofon, e, ma tą swoją charakterystyczną czapkę e, i bardzo, bardzo fajna figurka. Zobaczcie, jak to wygląda. E, taki szkielet przyda mi się do mojego moca na Halloween, który już planuję. E, I zobaczycie, on też pojawi się właśnie, bo planuję taki weekend Halloween, e, on na pewno wyląduje na moim, mo- e, na moim właśnie mocu. Bardzo, bardzo fajna minifigurka, na pewno mi się przyda. ScoreUp, wielkie dzięki! Oprócz zapowiadanej nagrody dostaliśmy jeszcze niespodziankę. No i tak, zaczęliśmy od listu, potem przez ołówek, no i skończyliśmy na bardzo fajnej minifigurce. Jeszcze raz dzięki i przejdźmy do kolejnej paczki. I mamy już dwa pudła z klockami Lego. Ale zanim do tego przejdziemy, to opowiem Wam krótką historię. Paczkę dostałem od, od pana Darka z Danii. No i on, tak jak ja, jest pasjonatem Lego. Jakoś tak trzy lata temu byłem w Legolandzie, no i tam przyjechałem do niego, ma cały taki wielki Lego Room ze swoimi samochodami, bo on jest pasjonatem motoryzacji, jak i Lego. No wiadomo, Duńczyk to zobowiązuje. No i dobra, co my tutaj dostaniemy? Jeszcze nie wiem i zaraz sobie to sprawdzimy. E, Także przejdźmy do pierwszego opakowania. Bardzo fajne pudełka swoją drogą. No i dobra, już zobaczmy, co my tutaj mamy. Z tego co widzę na spodzie mamy instrukcję, wyciągniemy ją sobie i rzeczywiście zobaczymy, jaki to jest zestaw. Zobaczcie na to! Mamy zestaw z Lego Racers osiemdziesiąt sześć pięćdziesiąt trzy. Naprawdę bardzo fajny zestaw z tego co widzę po instrukcji. Zobaczmy sobie na Allegro, co to dokładnie jest. I mamy jeden, tutaj widzę na Allegro, używany za tysiąc czterysta złotych. Czyli sami musicie przyznać, zestaw naprawdę dobry. Akurat te zestawy nie są dla mnie na wyłączność. Ja je dostałem, żeby je zrecenzować i zwrócić, ale na- naprawdę bardzo fajnie, że będę miał przyjemność budowania tego wszystkiego. No i na pewno poczuję się jak w raju. To jest jeden z tych zestawów. Przejdźmy jeszcze do drugiego, bo to nie jest jeden zestaw, tylko mamy jeszcze drugi. I zobaczmy, jaki ten zestaw jest drugi. Wyciągamy ponownie instrukcję, czy tu się coś zaczepiło? Na szczęście nie. E, I tutaj widzę, że mamy dwa zestawy. Mamy zestaw taki z Technika osiemdziesiąt, a nie, bo to jest chyba... Aha, dobra, bo to są jakby podzielone na instrukcję chyba. O, Mamy drugą instrukcję, tak jest, to jest ten sam zestaw, tylko jakby podzielony na instrukcję, że tutaj mamy jedną część budowania i drugą. To wszystko do, pokażę Wam w recenzji, bo też recenzję planuję na te dwa osobne zestawy. I zobaczmy sobie jeszcze ten zestaw. To jest zestaw numer katalogowy osiem cztery cztery osiem. No i ten natomiast kosztuje dziewięćset złotych, czyli naprawdę unikaty, drogie, masywne stwory. Na pewno z tymi zestawami będę miał dużo roboty. Nie, źle powiedziałem, dużo przyjemności, bo zestawy naprawdę bardzo fajne. No i cieszę się, że będę mógł składać takie stwory. No zobaczcie sobie na przykład na to koło. No ten zestaw musi być ogromny. Przede mną na pewno kilkanaście godzin dobrej pracy. I z tego miejsca chciałbym pozdrowić właśnie pana Darka oraz podziękować za tak świetną paczkę. Podsumowując, wspaniałe prezenty od ScoreUp, wspaniałe zestawy od Darka do recenzji. Naprawdę będę miał dużo roboty. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!